Witam Was ponownie. Wiecie co? Musiałem kupić taki zasilacz do domowy, do prądu, do dwieście dwadzieścia, do tego Webasta, bo jednak z tej baterii z yy, kosiarki, co żem odpalał w pierwszym filmie, no to nie, no nie chciało tak bardzo dobrze działać, wyłączało się po jakimś czasie. Teraz uruchomiłem na, na tym zasilaczu. Pakosław już leci dupę grzać. <laughs> Co tam się dzieje? Co tam się dzieje? I już leci. Już ciepełko leci, co nie? Jakoś tak, tak. Nie, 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 cisza, cisza. Cisza ładnie. Idź tam sobie jedz ładnie. Zaraz uruchomimy i będziemy szli na spacer, ale jeszcze nie teraz. Także tak. Odpalenie po raz drugi. Jeszcze muszę grzejniki gdzieś dwa tam widziałem, ale dzwoniłem dzisiaj, gość nie odbierał. Tak wygląda wyświetlacz. Dwa grzejniki założę tu. O, jeden tu, drugi tu. Webasto tutaj gdzieś może postawię. I będą grzały tu grzejniki na ścianie z tłumnika. <clears throat> A z rury będzie leciało ciepło na garaż osobno. Także tak. To pozdrawiam wszystkich serdecznie i tak to działa. Tak działa? Dziad ładnie. O, tak super. A Rąsia? Rąsia ładnie. No Rąsia. O, tak, bardzo ładnie. Pozdrawiamy.